Jesteśmy na lotnisku Chopina w Warszawie. Jesteśmy w saloniku biznesowym. No, nie do końca biznesowym, w Executive Lounge Etiuda. Chciałbym ten salon Wam pokazać. A dzisiaj polecimy lotem polskim Dreamlinerem 787-9 w malowaniu dumni z niepodległej Polski do Nowego Jorku na lotnisko JFK. Ale no, musi być to na grubo, ponieważ polecimy ekonomiczną premium. A więc zapraszam do zobaczenia, jak wygląda ekonomiczna premium w tradycyjnym Dreamlinerze LOTu. Jak to w salonie biznesowym są napoje, woda gazowana, niegazowana, są jakieś różne sałatki, sałatka Cezara, <clears throat> z pomidorów mozzarelli, jogurty i różne rodzaje mleka. Masło, taki wrap z łososiem, bardzo dobry, i tatar z suszonych pomidorów. Akurat go nie ma teraz. Jakiś twarożek wiejski, deska serów i deska wędlin. Chleb, płatki cornflakes i musli. Ketchup, musztarda, majonez, miód, dżem truskawkowy w sztućce, parówki, warzywka. Był omlet z cheddarem wcześniej, bo jest wcześnie, tego jest takie śniadaniowe. Espresso, kawa czarna, kafe mocha, jest gorąca czekolada i piana mleczna na przykład. Cola, Coca-Cola, jakieś fanty, sprite'y, <clears throat> cukierki, krówki, orzeszki, ciasteczka.
Jakieś winka, prosecco i soczki. W dodatku guma do żucia jest. I tak to wygląda. W dodatku fotel rozkładany. Fotel rozkładany, tak. Tak można sobie wygodnie usiąść. <clears throat> Tak jak w klasie, którą właśnie będziemy za chwilę lecieć.
Ręce. Welcome on board. Please place any larger items of your hand luggage in the overhead compartments.
Tu dzisiaj usiądziemy.
Smaller items, such as backpacks and purses, should be placed under the seat in front of you. Once your bags are safely stowed, we ask on board.
Mama ze mną siedzi.
If you have any questions or need any assistance, please don't hesitate to contact our cabin crew.
Tu jest chyba jakiś vanity kit, czy takie szczoteczka do zębów, skarpetki i takie rzeczy.
Thank you for your cooperation.
Oczywiście poduszka, kocyk, słuchaweczki, no oczywiście takie lotowskie. Tak dostaliśmy. Miejsce na nogi odgrom, ale miejsce na nogi i inne funkcje fotela pokażę Wam później.
Put on your own mask first and then Help others. In case of landing on water, take the life vest out of its pocket. Life vest is located under your seat. This aircraft is equipped with 8 emergency exits, clearly marked with green symbols. There are 2 emergency exit doors at the front, 4 exit doors in the central part, and 2 emergency exit doors at the rear of the cabin. Please get to know where the emergency exits are located and be aware that the nearest exit might can be detached and used as life rafts. The emergency floor lighting and green symbols with arrows will guide you to the exits. Please take time to read the safety instruction card located in the seat pocket in front of you and follow instructions given by the cabin crew. You may use your electronic devices throughout the flight as long as they are in flight mode. Please remember that electronic devices must be unplugged and secured in your hand luggage, seat pocket, or overhead compartment during takeoff and landing. Should you lose your electronic device, it gets stuck between the seats, its battery is damaged, hot, or produces smoke.
Dziękuję.
Dziękuję. Ekran w klasie ekonomicznej premium wyciąga się z podłokietnika, który wygląda tak. Tutaj jest stolik,
W razie czego mam telefon pod ręką.
a tutaj jest ekran. I już Wam pokazuję system. Są filmy. Tutaj jest fajna tapeta Dreamlinera. No i przejrzałem sobie. Są nowości, jest fajny. Są jakieś polskie produkcje.
I jest po polsku. To jest ważne. Oczywiście telewizja nie jest na żywo, ale są jakieś programy telewizyjne. Mogę nawet na... Dziękuję. Dostaliśmy gorący ręczniczek. I to naprawdę gorący. Nie oglądam telewizji, nie znam się na tych programach. No, ale... No jest to co pooglądać tutaj, powybierać z telewizji i filmów. Muzyka. Przejrzałem sobie to, no i jestem trochę zawiedziony. Dopiero co się włączyły te ekrany. Dopiero. Teraz. A zostało nam dosłownie godzina 40 do lądowania w Nowym Jorku. Nie ma tu nowoczesnych hitów, takich po prostu hitów. Dobra, dajmy Się. Ja żadnego z tych utworów nie znam. Jedyny... Czy takie daj? Jest spory wybór gier. Dziękuję. Oczywiście Angry Birds World Tour czy Battleship. Ale no jest to sobie powybierać. O. Mapka jest 3D niby. Jesteśmy w prowincji Quebec w Kanadzie. Naprawdę bardzo niedaleko Nowego Jorku. Tu jest Boston. Odległość do punktu docelowego 1200 km. Nasze kierunki. To są kierunki.
No może jest w miarę okej. O nas oczywiście jedna wielka reklamówka lotu. Ale oczywiście tak to jest. Za chwilę będą nam dawać posiłki. Jest flota, klasa podróży, nasza historia. Takie tradycyjne. No i to tyle. Witamy na JFK. No i teraz się trzeba przygotować na długie stanie w kolejce.